Projekt Seniorzy z pasją i wigorem był realizowany przez Fundację Drogowskazy w partnerstwie z Centrum Usług Społecznych w Kurzętniku. Jego głównym celem była aktywizacja społeczna seniorów.
Zadania zrealizowane w ramach projektu zostały dobrane w taki sposób, aby odpowiedzieć na potrzeby seniorów i stworzyć dla nich możliwości dla rozwoju relacji międzyludzkich oraz zdobycie nowej wiedzy i kompetencji, które będą miały pozytywny wpływ na ich życie. Oferta była interesująca dla grupy docelowej i odpowiadała na ich potrzeby.
W ramach projektu przeprowadzono szereg zajęć merytorycznych skierowanych do seniorów dotyczących różnych tematów. Zajęcia dotyczące kreowania własnego wizerunku miały na celu przekonanie i nakłonienie osób starszych, aby odnalazły potrzebę i chęć dbania o swój wygląd oraz pokazanie im, jak tego dokonywać. Szkolenia z zakresu nowych technologii pozwoliły osobom starszym zdobyć praktyczną wiedzę i wskazówki, jak odnaleźć się we współczesnym świecie wypełnionym nowoczesnymi sprzętami. Warsztaty kulinarne stanowiły okazję do rozwinięcia umiejętności technik gastronomicznych i polubienia zdrowego domowego jedzenia oraz promowały będą lokalną kuchnię.
Na etapie tworzenia wniosku dokonywano regularnych konsultacji z potencjalnymi beneficjentami, którzy wyrażali swoje opinie na temat proponowanych zajęć. Podjęte zostały również wszelkie starania, aby aktywnie włączyć beneficjentów we współtworzenie projektu na każdym etapie jego realizacji, aby jak najlepiej dostosować go do ich potrzeb i oczekiwań.
Warsztaty teatralno-aktorskie przyczyniły do zaznajomienia uczestników z wartościowymi utworami literackimi, kształtowania umiejętności posługiwania się językiem ojczystym i zwiększenia umiejętności w zakresie kontrolowania własnej wymowy, korygowanie wad, doskonalenie dykcji oraz pobudzenia kreatywności.
Nigdy nie będę odkurzać.
Tata rozumie kicie kocię. Nie namawia, aby kicia kocia odkurzała.
Proponuję, aby kicia kocia na odkurzaczu usiadła.
Spróbuj.
Zachęca.
Zajęcia dotyczące bezpieczeństwa osób starszych miały na celu podniesienie świadomości seniorów co do specyficznych zagrożeń, które mogą napotkać we współczesnym świecie. W ramach zajęć florystycznych uczestnicy przygotowani zostali do samodzielnego tworzenia kompozycji florystycznych, co jest pomocne i przydatne w przygotowywaniu stroików i kompozycji kwiatowych na różne okazje.
Zajęcia ruchowe i integracji sensorycznej pozwoliły pobudzić i zainspirować do troski o własne zdrowie, racjonalnego organizowania i spędzania czasu wolnego w wieku senioralnym, podniesienia świadomości znaczenia aktywności fizycznej. Pozwoliły także poznać zasady prowadzenia zdrowego stylu życia. W ramach projektu zorganizowano także atrakcyjne dla jego uczestników wyjazdy takie jak wyjazd do Teatru Muzycznego Roma w Warszawie oraz wycieczka szlakiem kanału Ostródzko-Elbląskiego.
W wyniku realizacji projektu seniorzy uczestniczyli w zajęciach poprawiających jakość i komfort ich życia, przeciwdziałających wykluczeniu oraz wzmacniających ich pozycję w społeczeństwie, a także podnoszących ich świadomość na temat problemów związanych z wiekiem. Projekt sprzyjał także szeroko rozumianej integracji międzypokoleniowej i stworzył przestrzeń do wzajemnej wymiany spostrzeżeń, poglądów i doświadczeń.